Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Maxym, a to pierwszy odcinek z naszej serii z Minecrafta. Tak jak mówiłem, miała być seria z Minecrafta, tak więc jest seria z Minecrafta. I teraz tak, będzie to zwykła seria survivalowa, chociaż może nie do końca taka zwykła, bo będę w niej starał poruszać różne tematy. Ale co do miejsca, w którym jesteśmy, to zrespiło nas na naprawdę bardzo ciekawej lokacji, ponieważ my jesteśmy na jakiejś wyspie, co będzie nam umożliwiało późniejszą fajną jakąś rozbudowę. No ale weźmy sobie te pierwsze nasze przedmioty z tej skrzynki. Zbierzmy ją sobie. W ogóle bardzo dużo siekier mi zrespiło. W sumie dobrze, bo jest tu sporo drzew, więc umożliwi mi to po prostu łatwiejsze rozdupienie tego wszystkiego. Dobra, więc ja podczas tego, gdy będę sobie zbierał drewno, to już rozpocznę temat, na który chciałbym porozmawiać. A mianowicie będzie to temat tego, że Microsoft zakupił sobie Minecrafta za 2,5 miliarda. No i tak, coś więcej właśnie odnośnie tego tematu. Więc Microsoft po prostu postanowił sobie zainwestować, kupić Minecrafta, bo uznali, że to będzie dosyć słuszna inwestycja i w sumie się z tym zgadzam, co zaraz wam wytłumaczę, dlaczego właśnie się z tym zgadzam. Sprawa w ogóle wygląda tak, że Notch uznał, że jego gra stała się zbyt popularna i tworzenie tej gry już go nie bawi tak jak kiedyś. Wydaje mi się, że dziwne podejście, ale widocznie on woli robić gry mniej popularne, takie gry indie, a Minecraft zdobył za dużą popularność i widocznie go to przerosło. Można to w taki sposób zrozumieć. Przyznał on także, że jeśli znowu zrobi tak popularny projekt jak Minecraft, to od razu go porzuci. No, jak już mówiłem, można to dwojako rozumieć, ale ja staram się i wydaje mi się, że rozumiem. Po prostu on jest takim człowiekiem, nie lubi jakiejś zbytniej popularności i po prostu musimy to uszanować i tyle. Odnośnie tego, że wiele osób spekuluje, że odnośnie tego, że zakup Microsoftu nie zwróci się. Wydaje mi się, że zwróci się szybciej niż tym właśnie osobom się wydaje, ponieważ Minecraft jest na tyle popularny, że zakupuje go bardzo duża ilość osób, a w szczególności teraz, gdy Microsoft zakupił, widziałem już jakieś promocje odnośnie Minecrafta, że będą jakieś dodatkowe rzeczy dodawane.
Jeszcze ten Minecraft na konsolę. Myślę, że wydatek 2,5 miliarda zwróci się bardzo szybko. Patrząc na teraźniejszą popularność Minecrafta, która ostatnio się zmniejszyła, ale myślę, że to tylko chwilowe. A co ja tutaj robię? Może po chwilę w grze. Zbieram sobie drewno. Aktualnie już mam go całkiem sporo. Chcę to zbierać tak do staka i zacznę coś myśleć, ponieważ chcę tą wyspę dosyć ogołocić z drzew, żeby móc tutaj cokolwiek wybudować, cokolwiek zrobić. Pierwszy dom, myślę, postawię na plaży, w górnym rogu mapy możecie sobie ją zauważyć i zaraz się tam przejdziemy zauważyć, by zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. A właśnie, w porównaniu do ostatniego filmu, ten film nagrywam nowym mikrofonem, więc prawdopodobnie możecie mnie lepiej słyszeć. Jaki w ogóle jest poziom trudności? Easy? No dobra, niech będzie. W sumie taka seria for fun. No i co do tego odnośnie, jeszcze wracając do tego zakupu Microsoftu, uważam, że zakup jest dobry. Szczególnie właśnie dla Microsoftu, ponieważ panowie z Minecrafta myślę, że są ustawieni na resztę życia, a Microsoft te pieniądze zarobi pewnie w bardzo, bardzo krótkim czasie. Dobra. Jezu, w ogóle naprawdę w Minecrafta nie grałem około 1,5 roku, więc nie pamiętam, jak <laughs> wszystko się robi, to na pewno, ale podstawowe przedmioty to myślę, że każdy pamięta. A kilof mam, dobra. To sobie zostawmy to w ten sposób i pójdźmy sobie coś tutaj wykopać. Tak, o właśnie. I mamy stone'a. Zbiorę go sobie trochę, tylko tyle, żeby móc zrobić jakieś podstawowe narzędzia. Albo się w ogóle wkopię w tą górę i tak to zrobimy. Czekajcie, jak to działa, bo mi się mapa popsuła. To potem sobie ogarnę. Mniejsza z tym. No, ale możecie wpisać w komentarzach, co wy myślicie, czy zakup Microsoft był udany, czy nie był udany. Według mnie była to dobra inwestycja, która zwróci się bardzo, ale to bardzo szybko, więc myślę, że tu nie ma większego problemu. Parę osób ze starej ekipy tworzącej Minecrafta zostało, więc na pewno dla Minecrafta nie będzie to jakaś znacząca zmiana, mianowicie nie będzie jakichś absurdalnych rzeczy w grze. Myślę, że zostanie ta sama koncepcja, tylko po prostu będą jakieś update'y zmieniające coś, ale ogólnie gra będzie polegała cały czas na tym samym, czyli zbieranie surowców i przeżycie sobie w tym świecie, ogólnie eksploracja. Dobra, myślę, że jeszcze tutaj tylko dokopię tą kolumienkę i po chwili lecę już robić surowce. Boże, robić surowce, robić narzędzia.
Okej. I jeśli odcinek Wam się spodoba, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, no bo to naprawdę bardzo, bardzo po prostu motywuje do dalszego nagrywania. A jeśli właśnie mój kanał Wam się spodobał i chcecie, żebym nagrywał, to bardzo zachęcam jeszcze do polecenia go znajomym. I myślę, że będzie wtedy mi bardzo miło. Dobra. Ja tutaj odcinek niedługo zakończę. Będzie to taki pierwszy odcinek pilotażowy. Następne odcinki postaram się, żeby już była kamerka w rogu i jeszcze w kolejnych odcinkach będę już zapraszał do swoich odcinków gości, więc możecie się spodziewać jakichś bardziej rozległych rozmów. Teraz poruszyłem temat, który myślę, że mógłbym dłużej prowadzić, ale chciałem taki temat, żeby go jakby szybko wyczerpać, żeby zrobić taki odcinek pilotażowy, początek, co tutaj robię. Myślę, że to jest wszędzie podobne w każdej serii z Minecrafta, więc myślę, że ten odcinek bardziej będziecie słuchać niż oglądać. Ale jeśli Wam się spodobał, to naprawdę proszę Was o zasubskrybowanie kanału, o zostawienie komentarza, bo to się fajnie czyta, oraz o polecenie kanału znajomym. No i oczywiście zostawienie łapki, ale nie wiem, czy już to mówiłem. Dobra. Oho, pojawia się mapa i nie ma. Kręcę scrollem, to się pojawia, ok. Mniejsza z tym. Ja tutaj sobie zakończę na tym odcinek. Przeniosę sobie tylko tu crafting, zrobię jakiś piecyk. O, tak się robiło piecyk. Jak pięknie pamiętam. Pójdę zabić jakieś owce, zrobię sobie łóżko i widzimy się w kolejnym odcinku, gdy będę budował jakąś kolejną rzecz. Aktualnie skończyliśmy na tym, że zaczęliśmy na wyspie. Myślę, że będziemy jakąś z każdym odcinkiem gospodarować jakoś tą wyspę i poruszać kolejne tematy, prawdopodobnie z kimś i z kamerką. Jeśli odcinek Wam się podobał, to już mówiłem, co macie zrobić, więc nie będę jeszcze raz powtarzał. Ja jestem Maksym i do zobaczenia. Cześć.